Mam nadzieję, że takich chwil, kiedy będziecie musieli wybierać, będzie jak najmniej. Ale wtedy właśnie przypomnijcie sobie słowa Ewangelii, którą dzisiaj wybraliście. Że nie można służyć i Bogu, i mamonie. Nie można służyć dwóm przeciwstawnym rzeczywistościom jednocześnie. I zawsze, ale to zawsze, o to was dzisiaj proszę, wybierajcie najpierw siebie nawzajem. Nic innego. Bo to jest wasze powołanie. Do tego dzisiaj Bóg was powołuje. Do stania się jedno. Abyście byli jedno ciało i jeden duch. Moi drodzy, to służenie Bogu i mamonie nie chodzi tutaj tylko o to, żeby służyć Bogu czy pieniądzu, choć mamona jest symbolem. Symbolem osoby lub rzeczy, która może chcieć być tą trzecią rzeczywistością w waszym małżeństwie. Niezależnie od tego, kto by to był. Nieraz może się zdarzyć tak, że są to najbliżsi, rodzice, przyjaciele, którzy będą chcieli wam mówić, jak macie żyć. Słuchajcie ich rad, ale nie musicie robić tak, jak oni wam każą. Miłość nie zna dnia, który da się powtórzyć. I życzę wam, i o to was proszę, abyście rzeczywiście w swoim małżeństwie, w swojej miłości każdego dnia umieli się zaskakiwać. Abyście, szczególnie ty, Mirelo, abyś umiała Pawłowi wskazywać ten swój pierwiastek kobiecy, czułość, delikatność, opiekuńczość, troskę w taki sposób, żeby każdego dnia on otwierał szeroko oczy i mówił: jejciuś, to tak można.